Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Jarek tutaj się rozkłada i znowu mnie nie widać, ale znowu widać szare pudełko. Jeszcze raz SmallRig. Zakup z Chin przyszedł, ale można kupić to też już w Europie. I to też, nie, to już chciałem powiedzieć, że też będzie dwupak, ale nie, to nie jest dwupak, tylko pojedynczy element. I myślę, że kolejna rzecz, która jest mega pożyteczna w pracy każdego fotografa czy operatora wideo, czyli Magic Arm. Magiczne ramię to jest jedno z najkrótszych, jakie udało mi się znaleźć. Zobaczmy tutaj, te ramiona mają w granicach od kuli do kuli, w granicach pięćdziesięciu milimetrów, więc jest to naprawdę maleństwo. Ale przez to, że to jest maleństwo i te kulki są dosyć mocne, to jest to jeden z mocniejszych tych Magic Armów, jakie udało mi się spotkać. Tutaj mamy mały gwint, mały gwint. Również mamy takie gumki na końcach, czyli jeśli dokręcamy coś, to na, na przykład do aparatu, to mamy pewność, że się nam nie będzie to ślizgać, mimo jakichś drgań. Rewelacja, bez tych gumek, powiem szczerze, to jest prędzej czy później zawsze i tak się coś poluźni, a z tym prostym rozwiązaniem macie naprawdę pewność mocowania. Również dodatkowo tutaj, może wezmę do mikrofonu, będzie wtedy słychać, między tym a tym miejscem jest zębatka. Taka mikroskopijna, ale słychać, że nie jest to płynny ruch, tylko co parę stopni się to porusza. Czyli kiedy to dokręcamy, to mocujemy nie tylko kulę na krawędziach tego Magic Arma, ale oczywiście ściskamy również środek i uwierzcie mi, że kiedy to dokręcicie, to absolutnie już tutaj nie da się tego poruszyć. Tyle w temacie. SmallRig robi tych sprzętów od groma. Aha, jeszcze może ważne, żeby powiedzieć, że kiedy jest to poluźnione i załamiemy sobie te końcówki, to możemy tym kręcić dookoła, tak? Czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. I kiedy to mocujemy, już tutaj zaciskamy, to poprzez dociśnięcie tych kul, wtedy również ten kąt tutaj, który określamy, jest już nie do ruszenia.
Super sprytne. Myślę, że wiele firm to ma, ale nie wiem, czy wiele firm ma aż tak krótkie te ramiona. Dajemy sobie tak, dociskamy i to naprawdę jest już wtedy nie do ruszenia. Tyle. Króciutki film, link tradycyjnie w opisie. To hmm, nawet nie wiem z jakiego sklepu, sprawdzę, opiszę Wam i macie wszystko podane na tacy. Świetna, świetna sprawa. Zdecydowanie polecam. Na razie, cześć.